Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Już kilka osób prosiło w komentarzu, żebym zrobił filmik o różnicy między to a for. Ja już robiłem jeden filmik, tylko to, był, to, to była zupełnie inna rzecz. Tam było to me albo for me, jaka jest różnica. Link do tamtej lekcji macie u góry i w opisie. A dzisiaj co nieco na temat tych przyimków, jeżeli będziemy je łączyć z czasownikami. Sprawa jest dosyć trudna. To znaczy trzeba po prostu wiedzieć, co się z tym, z czym łączy, a oprócz tego czasami są dwie rzeczy możliwe. Czyli starałem się to jakoś wam ładnie pogrupować. Czyli tak, pewne czasowniki tylko z to i z tym nie dyskutujemy. He gave the receipt to the customer, tak? Dał paragon komu? Klientowi. Czyli give jest z to. Albo inaczej nadawać można powiedzieć wręczyć od ręki, czas przeszły. He handed. He handed the receipt to the customer. Czyli tu używamy identycznie podawać, wręczać. My powiemy komuś, u nich trzeba powiedzieć do kogoś. Natomiast pewne czasowniki chodzą tylko z for. He bought drinks for everyone. Kupił drinki dla wszystkich, tak? Dla wszystkich, czyli wszystkim jakby postawił drinki. Albo he made a sandwich for me. Zrobił kanapkę dla mnie. No my powiemy zupełnie inaczej. Zrobił mi kanapkę. Dlatego to jest tak trudne dla Polaków. Czyli jeżeli coś robimy dla kogoś, to może być tylko i wyłącznie for, a nie to. Tu też w ogóle uważamy, jak jest zrobić kanapkę, musi być make, to akurat czas przeszły, a nie do. Robiłem filmik, yy, kiedy używamy do, a kiedy make, bo to zmora Polaków. Link wam wrzucę pod koniec i w opisie. Ale jak popatrzymy na czasownik bring, czyli coś przynieść, to, to jego można używać i z for, i z to do koloru do wyboru. Can you bring that to me? Can you bring that for me? Czy możesz mi to przynieść? No my, my w ogóle powiemy zupełnie znowu inaczej, bo powiemy od razu przynieś mi, tak? A tu jest przynieś do mnie, a tu jest przynieś dla mnie. Czasami też bywa, że obydwa też można użyć, ale z różnicą w znaczeniu. I mamy na przykład leave for albo to, ale zupełnie inny sens. I leave it to you. Zostawię to dla ciebie w sensie ty podejmij decyzję. A tutaj he left the keys for you. Zostawił klucze dla ciebie. Także to jest zupełnie inny sens, tak? Tu jest jakaś decyzja. Nikt, nic nikomu nie zostawiam dosłownie. A tu dosłownie zostawił klucze for you. Tak naprawdę mogłoby też być with you jeszcze w innym sensie, że zostawił klucze u niego, a nie dla niego. Ale zobaczcie, że taka wersja akurat tutaj nie jest obowiązkowa, bo można zrobić tak jakby też, tak jak my mówimy po polsku, he left you the keys. Także tu jest kolejny problem, że czasami w ogóle przyimek nie jest wymagany, bo można zdanie zastosować, można zastosować inny szyk wyrazu.
I teraz na przykład do też jest for albo to, ale też różnica. He did it to me again. Znowu mi to zrobił, tak? Że znowu na przykład mnie skrzywdził. A tutaj he did it for me again. Zobaczcie, drobna różnica. To me, for me, tak? Zrobił to dla mnie znów. Coś tam dla mnie zrobił coś na przykład pozytywnego. A tutaj na przykład coś negatywnego, że mnie właśnie skrzywdził. Ok, i teraz przygotowałem Wam listę czasowników przykładowych, które chodzą z przyimkiem to i z tym nie dyskutujemy. Award, bring, yy, na przykład przynieść, prawda? Feed, karmić. My powiemy bez przyimka, że dzieci karmiły kaczki. Po angielsku będziemy tłumaczyć jakby dosłownie dzieci karmiły chleb do kaczek. Give, grant, dać, przyznać komuś coś. Hand, wręczyć, to już mówiliśmy. Leave jako decyzja. Leave it to me, tak, zostaw to dla mnie, zostaw to mi, że ja, ja się tym zajmę. Lend, pożyczyć. Offer, zaoferować. Owe, być dłużnym. Pass, podać. Pay, płacić. Post, wysłać. Promise, obiecać. Promise this to me, obiecaj mi to. Read, czytać. Sell, sprzedawać. Send, wysłać, show, pokazać. Can you show it to me? Możesz mi to pokazać? Take, wziąć. Teach, uczyć. To jest też ciekawe. Zobaczcie, uczyć. Ja mogę powiedzieć I teach you English albo I, albo I teach English to you. Throw, rzucać. Write, pisać. Tylko to, co mówiłem wcześniej, wiele z tych słów na szczęście można zastosować, można stworzyć zdanie, stosując polski szyk zdania, ten łatwiejszy, czyli przykładowo he gave me a book, to jest tak jak po polsku, tak? On dał mi książkę. A teraz ta druga wersja, trudniejsza, he gave a book to me, dał książkę do mnie. Pożyczać, tak? Było tutaj na liście pożyczać, mamy lend. Możemy zrobić wersję prostszą, he lends me a pen. Polak oczywiście zdecydowanie będzie preferował tę wersję, bo to jest tak jak po polsku. On pożyczył mi długopis. Ale jest możliwe też to po tych czasownikach, czyli he lends a pen to me. Tak? Podała mi sól, she passed me the salt, albo she passed the salt to me. Przeczytała dzieckom, dzieciom jakąś tam historyjkę, she read the children a story. Przeczytała dzieciom historyjkę, albo she read a story to the children. Także to niestety też jest trudne, bo pytanie, czy można zrobić tym prostszym sposobem, czy nie. No to, tego typu rzeczy pokażę Wam tylko i wyłącznie dobry słownik, na przykład Longman. I teraz lista czasowników, które chodzą z przyimkiem for, także po prostu tego trzeba się nauczyć. Bring, to akurat mówiliśmy, że oba mogą być. Buy, kupić coś dla kogoś. Cook, ugotować. Fetch, przynieść. Find, znaleźć. Get, zdobyć coś dla kogoś. Keep, trzymać. Leave, zostawić coś dla kogoś. Tak, zostaw to jabłko dla mnie, bo jestem głodny. Make, zrobić. Order, zamówić. Pick, wybrać. Reserve, zarezerwować. Save, oszczędzić. Spare, poświęcić. Czyli przykładowo, can you spare a few minutes for me? Czy możesz poświęcić kilka minut dla mnie?
Albo they want to pick you for the school team. Chcą, chcą cię wybrać. My powiemy do szkolnej drużyny, no a tu trzeba powiedzieć for, czyli jakby dla. I na koniec, słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo przed chwilą mieliśmy listę czasowników, które chodzą z to. Tu jest lista czasowników, które chodzą z for. Ale pamiętajcie, że for ma jeszcze inne znaczenie i ono pasuje z wieloma czasownikami w znaczeniu za kogoś na przykład. Czyli jak ja powiem zdanie he did it for me, to to zdanie jest zupełnie dwuznaczne. Bez kontekstu nie wiemy, o co chodzi. Albo zrobił to dla mnie, albo zrobił to za mnie, ok? Czyli przed chwilą mieliśmy tą listę czasowników, które mówiłem wam chodzą z przyimkiem to i ktoś powie, no chwileczkę, ale ja go widziałem z przyimkiem for. Tak, mogłeś widzieć, bo może było w znaczeniu za kogoś, czyli zupełnie inny sens. Czyli zobaczmy na takie zdanie. Write normalnie chodzi z przyimkiem to, tak? He wrote a letter to me. Napisał mi list. Tu jest akurat znowu możliwy yy, ten podwójny szyk w zdaniu. Albo taki, albo he wrote me a letter. To jest ta wersja trudniejsza. I ktoś powie, ale ja widziałem takie zdanie. He wrote a letter for me. Tak, to jest ok, tylko to zupełnie coś innego znaczy. On napisał list za mnie. Ja miałem pisać, ale zrobił to za mnie. Inne dwa przykłady. He handed in the resignation to me. Czyli wręczył rezygnację komu mi, tak? A tutaj he handed in the resignation for me, czyli wręczył wymówienie, rezygnację za mnie, tak? Że ja się bałem, no i on poszedł za mnie. Dzięki.